Kochani, już za chwilę Boże Narodzenie, a wraz z nim kolejna edycja akcji Paczuszka dla Maluszka. Jak co roku zbieramy kosmetyki, chemię gospodarczą i zabawki dla dzieci i młodzieży.
Już za chwilę, być może w Twoim mieście, szkole, zakładzie pracy, a może w parafii, stanie choinka, na której zawisną bombki z logo akcji i informacją, jak możesz pomóc.
Komu? Na przykład dziecku, które mieszka w domu małego dziecka albo hospicjum perinatalnym.
Kobiecie, która w poszukiwaniu spokojnej przystani trafiła do domu samotnej matki.
Niechaj zostaną obdarowani w te wyjątkowe święta, a pamięć o doświadczonej przez nich dobroci zostanie z nimi na długo i stanie się zaczynem do kolejnego dobra.
A może chciałbyś zrobić coś więcej i zostać koordynatorem tej akcji?
Wejdź na stronę paczuszkadlamaluszka.pl, poznaj szczegóły, zarejestruj się i wybierz z listy placówkę, dla której postanowisz zbierać dary.
Postaw paczuszkową choinkę z bombkami i czekaj na ludzi takich jak ty, o wielkim sercu, którzy będą ofiarowywać przygotowane podarki.
Tuż przed świętami, z workiem pełnym dobra, zapukaj do jednej z wybranych placówek i zobacz uśmiechnięte oczy tych, którzy na ciebie czekają.
Na zdjęciu możesz uwiecznić ten piękny moment. Będzie to idealna pamiątka i zachęta do kolejnej edycji, bo przecież pomagać można każdego roku.
Paczuszka dla maluszka. Dobrze jest pomagać. Razem.